Cześć, witajcie w ostatnim tego typu wstępie na moim kanale, ponieważ uważam, że to jest zbędne przedłużanie a jak ktoś tam na przykład wyszukuje mój filmik po nazwie, to nie obchodzi go to, co ja tam gadam na wstępie i myślę, że was też to nie obchodzi, a więc ja to po prostu wytnę i będzie to wyglądać już od następnych odcinków w ten sposób, że będzie tam jakiś urywek z gry, czy tam jak gram, czy jakiś tam fun moment. Potem poleci intro i dopiero zacznie się tytułowa, no przepraszam bardzo, tytułowa część odcinka. Tam już tam, nie wiem, na przykład jak dzisiaj wyczekiwany odcinek z tym, jak wgrać mody do Minecrafta. To będzie właśnie ta tytułowa część. No ale zresztą zobaczycie, jak to będzie wyglądać w praktyce. Leci intro.
Easy go.
Ok, jesteśmy już na pulpicie. A więc dzisiaj wam, tak jak mówiłem, zaprezentuję ten odcinek, jak wgrywać mody do Minecrafta. Ok, pierwsza rzecz, ten link do Fabrika, do zainstalowania go, który wam dam, najmniej do wersji jest 1.14. Jeśli chcecie zainstalować sobie na niższej wersji, no to albo ja postaram wam się poszukać, ten link, żeby wam go wkleić, ale ten, który ja dzisiaj prezentuję na odcinku, to jest do wersji 1.14. Ok, a więc pierwsze co robimy, to wchodzimy sobie w naszego Minecrafta i odpalamy sobie wersję, na którą chcemy sobie pobrać dany mod. Ja sobie zainstaluję na, tam nie wiem, zobaczmy, co mi tam się wylosuje, 1.16 to nie, załóżmy 1.15.2, niech będzie. Zapisujemy sobie, no i gramy. Chodzi o to, żeby po prostu pobrała nam się ta wersja, ten folder z tą wersją nam się pobrał. I gdy już wejdziemy, gdy już odpali nam się Minecraft i to wszystko, wtedy możemy już wyjść i przejść do dalszej części odcinka. A więc ja już witam się, ja skipuję, żeby nie przedłużać i widzimy się już w menu Minecrafta. Ok, jestem już w menu gry i zobaczcie, jak już nam się załaduje to wszystko, nie musimy nawet odpalać żadnego świata, tylko po prostu wychodzimy sobie z gry i lecimy do dalszej, wchodzimy do pierwszy link, który mamy w opisie. On jest do pobrania samego Fabrika. Tutaj wybieramy sobie jedną z dwóch wersji. One są teoretycznie obojętne, ale ja mam zainstalowanego na exe, jako plik exe. I nie wiem, czy z Jary jest jakaś różnica, ale nie wiem, sprawdzone jest exe, więc pobierajcie na exe. To Wam się normalnie pobierze tutaj w tym miejscu, gdzie są pobrane. Przeciągacie sobie tam na pulpit, czy gdzie tam chcecie. Ja sobie to włożyłem do folderu. I zobaczcie, mamy tutaj właśnie tego Fabric Installer. Otwieramy go sobie.
I zobaczcie, jeśli chcecie pobrać sobie na wersję, to wszystko jest spoko, ale jeśli chcecie pobrać sobie na jakiś snapshot, to tutaj musicie zaznaczyć sobie właśnie to show snapshot. I teraz widzicie wam, jak widzicie teraz, to snapshoty się wam ukazują. Ale ja chcę na normalną wersję, więc nie potrzebuję snapshotów. A, no i tak jak właśnie jak też chcecie na snapshocie, też musicie go sobie wcześniej odpalić, bo chodzi o to, żeby się folder zrobił. Ok, ja chcę na 1.15.2, a więc instaluję sobie na 1.15.2. Klikamy install i done. I to jest już wszystko na razie. Jak mamy już zainstalowane to możemy sobie to wszystko zamknąć. I przechodzimy do drugiego linku, a mianowicie Fabric API. To jest taka biblioteka, tak jakby do tego Fabrika. Fabric bez niej nie pójdzie, o tak. Wchodzimy sobie tutaj, pod jak mamy ten Fabric, tę ikonkę, schodzimy niżej, tu mamy opis, z prawej strony mamy akta albo files. Nie wiem, jak u Was będzie, nie wiem, ja mam po prostu spolszczoną wersję, więc wchodzimy sobie tutaj i odszukujemy, scrollujemy sobie troszkę niżej i odszukujemy sobie wersję, na którą chcemy zainstalować. <coughs> O, bardzo przepraszam, koronawirus. 1.15.2. Ja właśnie chcę zainstalować sobie na tą wersję, a jeśli wy chcecie na snapshot, to musicie sobie po prostu popatrzeć. 1.16 snapshot, na 1.16 jeden snapshot jeszcze nie ma, ale no tutaj wiecie, na 1.16 snapshot, 1.16 snapshot już są, ale ja chcę na 1.15.2, więc klikam sobie tutaj pobierz. Czekamy 5 sekund i pobiera nam się coś takiego. Zapisujemy sobie plik, on nam się pobiera. Ja sobie na razie włożę go na pulpit. I teraz musimy sobie wpisać, przejść do folderu AppData. Można zrobić to na dwa sposoby. Albo tutaj w wyszukiwaniu wpisać sobie procent app da, oj, przepraszam. Oj, oj. App data i procent w ten sposób, albo po prostu win plus r i tutaj też można wpisać procent app data. Wchodzimy sobie w ten, klikamy sobie .minecraft i po tym, jak zainstalujemy sobie Fabrika, pojawi nam się taki folder Mods. Wy pewnie go nie widzieliście, ja widziałem go dlatego, że wgrywałem sobie też inne mody do innych wersji, ale po prostu otwieramy go sobie i wrzucamy to No, to Fabric API wrzucamy sobie po prostu do środka. I robimy tak z każdym modem, który chcemy zainstalować po prostu. A więc lecimy dalej. To jest tak jakby, i to jest już mod. Pokażę wam, jak go zainstalować. To jest mod menu. Kto instalował sobie mody na inne wersje, to wie, o co chodzi. Też przechodzimy sobie do akta, do files. To jest mod polegający na tym, że pokazuje wam w grze, które mody macie zainstalowane. Tak jakby dodaję wam dodatkową zakładkę, gdzie możecie sobie tam zobaczyć, które mody macie zainstalowane, tam poedytować je czasami, jak się da. Dobra, więc ja sobie szukam na... Okej, pobrałem sobie na inną wersję, na 1.14.1, bo nie było na 1.15.2. No ale tak to już jest z niektórymi modami, że po prostu nie ma na wersję, którą konkretnie chcemy pobrać. A więc wrzucamy go sobie po prostu do naszego foldera Mods. On już nam się wrzucił. Więc pokażę wam na innym modzie i ogólnie jak te mody znaleźć. Link do stronki macie tej zaraz wam powiem, jak ona się nazywa. CurseForge chyba. Tu mamy. CurseForge. Nie wiem, jak to się czyta, tam CurseForge, nie wiem. Macie do niej link w opisie, ale jak nie wiecie, jak tam na nią wejść, czy tam link nie będzie działał, to wystarczy wpisać sobie w przeglądarkę CurseForge. Wchodzimy sobie tutaj www.CurseForge. Ja to będę mówił na to CurseForge, bo nie wiem, jak to mówić. Ok, przenosi nas do tak jakby tej głównej strony. Zjeżdżamy sobie troszkę niżej i tu mamy Minecrafta. Klikamy sobie Minecraft. Tutaj jak mamy pod ikonką Minecrafta plugin, modpack, addons i tutaj mamy mods. Klikamy na to mods. Zjeżdżamy niżej i tu mamy Fabric. Musimy sobie zaznaczyć ten Fabric, bo inaczej będzie nam dobierało też do innych jakby, jak jest Fabric, jest też Forge i tak dalej. Takie inne jakby platformy, które tego Minecrafta modowatego nam dają, tak jakby i tak dalej. Zaznaczamy sobie wersję tutaj w All Version, zaznaczamy sobie wersję, którą chcemy. No i mamy, i szukamy sobie teraz moda, którego szukamy sobie mod, który chcielibyśmy sobie zainstalować. Roadly Enough Item. Znowu wchodzimy w akta, czy tam files i szukamy sobie z wersji, na którą chcemy zainstalować. 1.15.2. Pobieramy. Czekamy te sekundki.
Zapisz plik i wrzucamy sobie go do Mods. Tak po prostu robimy z każdym modem. No ja jeszcze raz to powtórzę. Tak robimy z każdym modem, który tak jakby, który chcemy zainstalować. Dobra, to jeżeli wrzucimy, to możemy sobie zamknąć. Odpalamy sobie Minecrafta. Dobra, w tym czasie jak Minecraft nam się odpala, powiem wam od razu, jak widzicie, mam Watch Dogs 2 i z tego też będą odcinki, dlatego w poprzednim odcinku mówiłem wam, w sensie napisałem na ekranie, że nie pojawi się to w takiej kolejności, dlatego że chcę też nagrać Watch Dogs 2. Okej, zobaczcie, i teraz pojawił nam się Fabric Loader 1.15.2. Jeśli nie będziecie tego tutaj mieli, po prostu klikamy sobie i tutaj powinniśmy znaleźć. Ja wam to akurat pokażę na 1.16.1, bo tam mam grane sporo modów i pokażę wam, jak tam to wszystko działa. Klikamy graj. Normalnie mogłem też na 1.15, to już gotowe do grania. Jak mamy to 1.15, klikamy i klikamy graj, to normalnie już możemy sobie wejść tam. Tam jest już wszystko, wszystko jest zrobione. Tak samo jakbym teraz instalował na 1.16.1, to nie, to po prostu wchodzę i klikam graj. Więc spokojnie, to nie ma tam jeszcze żadnych skomplikowanych działań, to jest wszystko gotowe już. Czekamy chwilkę. Jeszcze chwilkę. Oho. Duplicate version. A, no tak, nie, przecież nie mogę odpalić, bo mam zduplikowaną wersję. I o tym też pamiętajcie, nie może być dwóch Fabric API tak jakby w jednym folderze. Czy jak macie zainstalowany mod na 1.16, to nie możecie robić modów na 1.12.2 na przykład tak jak ja, czy tam na inną wersję, bo się będą gryzły. A więc ja teraz robię szybko cięcie i kasuję tam to wszystko i zaraz wam pokażę. Ok, jestem już w tym takim lobby gry. Jak widzicie, dodało nam taką zakładeczkę ten mod menu, mods i mamy ile załadowanych. Można to sobie normalnie otworzyć. I tutaj macie, ja to wam wszystko zacenzuruję, żeby wam nie tak jakby spoilerować. Jeśli chcecie zobaczyć te mody i jak tak jakby, jak tam ja pokazuję, o co w nich chodzi i tam tak dalej, no to zostawcie tak jakby, zagłosujcie na tak w karcie społeczności, prawy górny róg, powinno się mniej więcej w tym czasie pokazać teraz. No i to właściwie to tyle w tym odcinku, cieszcie się z grania, ładujcie sobie te mody, możecie ich ładować tam ile chcecie. A i jeszcze ważna ta, tego dowiedziałem się podczas ładowania teraz ekranu, że nie może być też tak jakby tych samych modów, nie może być mod menu na wersję 1.15 i mod menu na wersję 1.16.1, bo też będą się gryzły i też będzie failed. Po prostu przeczytajcie, co tam wam pisze, Jak będziecie mieli ten filet, to napiszcie mi tam PV, jak nie będziecie mogli tego zrobić, ale najpierw przeczytajcie, co macie napisane, dlaczego macie ten filet. I po prostu spróbujcie to naprawić. Dobra, a więc ja się wami żegnam w tym menu Minecrafta. Leci outro, siema.